Piękny Sobieski w slabie NGC MS63. Proszę Państwa, dziś wieczorem kończy się na naszych aukcjach grupa ładnych monet selekcjonowanych i wszystkich zapakowanych w grading z reguły NGC bądź PCGS. Generalnie już sam grading, czyli dodatkowe poświadczenie stanu zachowania przez niezależną, specjalizującą się w tym firmę, daje duże pojęcie o stanie zachowania monety. Połączone to z dobrymi zdjęciami w większości przypadków wystarcza, ale teraz na kilka godzin przed zakończeniem licytacji, spojrzawszy właśnie na monety, które mamy u siebie na tacce i na to, jak one wyglądają na naszej ofercie aukcyjnej, uznaliśmy, że kilku z nim przydałaby się dodatkowa prezentacja właśnie na filmiku. I do tego filmiku tak naprawdę zainspirował nas ten Sobieski. Proszę Państwa, jest to nota MS63, natomiast moneta jest niebywałej urody jak na ten typ monety. Szczerze powiedziawszy, wysyłając ją do gradingu, liczyliśmy nawet tutaj na notę o oczko wyższą przynajmniej. Być może rzeczywiście dopatrzyli się gdzieś jakichś drobnych ruszeń na reliefie. Kilka tutaj rysek jest drobnych przed twarzą królewską. Ale proszę Państwa, moneta jest niebywałej świeżości, z naprawdę przepięknym lustrem. Rzadko się spotyka tak wyglądającego Sobieskiego, który ma wyśmienitą świeżość i połysk zarówno w tle, jak i na reliefie. I to taki dość świeży połysk, czyli na przykład charakterystycznym dla Nike jest meszek. Fajny meszek lubią też mieć menniczy piłsudscy, natomiast tutaj ten meszek jest bardzo delikatny, a wyraźny jest połysk. To ewidentnie wskazuje, że moneta była dobrze wybita w miarę świeżym stemplem, także nota 63 może nie zmobilizuje czy nie zachęci do zakupu osób zbierających wysokie numerki czy najwyższe numerki w gradingu. Natomiast wystarczy popatrzeć na tę monetę, żeby naprawdę się nią zachwycić i rozważyć jej zakup do zbioru, bo jest to wyśmienita sztuka. Także zdecydowanie polecamy. A jak już mówimy o Sobieskim, to zaraz obok niego na licytacji jest również piękny egzemplarz Nike. To również moneta nieobiegowa, w pełni menniczej świeżości, z fajną, naturalną, satynową powierzchnią. Wyśmienita sztuka z notą 62, to też nie jest najwyższa nota, ale moneta jest z górnej półki, także tutaj zdecydowanie warto ją rozważyć pod kątem zakupu kolekcji, posiadania typologicznie pięknej sztuki Nike, bo ta niewątpliwie spełnia te wymagania. Moneta naprawdę cieszy oko i jest piękna. Pełna naturalność, jasna, satynowa. No wyśmienita. Zdecydowanie ją polecamy. I jeszcze z drugiej RP już pozostając mamy literkę H.
Zdecydowanie jedna z najrzadszych monet drugiej RP. Proszę Państwa, bardzo ładny egzemplarz. Te monety trzeba zwrócić uwagę, że one są płytko bite, także tutaj od razu ta jakość szczegółów jest troszeczkę inna. Dodatkowo moneta ta jest w naturalnej patynie, może powiedzieć nawet lekkim brudzie, gdzieniegdzie na powierzchni, ale to też przemawia na jej plus, ewidentnie nie jest mytą monetą. Tu lekka patynka zachodzi od rantu, charakterystyczny, fajny orzeł dla tej emisji. No, moneta bardzo ładna. Dostała notę Surface Hairlines, ale szczerze powiedziawszy tutaj wachlując nią pod różnymi kątami, żeby ją Państwu pokazać na filmie, nie bardzo te hairlines zauważam, także tak to jest z gradingiem, że no, czasami zdarzają się i w jedną, i w drugą stronę jakieś małe niedopatrzenia. No, próbuję złapać, gdzie mogą być te ryski, które zmotywowały graderów do tego, aby dać jej notę nienumeryczną, ale powiem szczerze, nie widzę ich przynajmniej przez plastik i przy tym świetle, które mam tutaj w tej chwili bez lupy. Niewykluczone, że regrading, czyli wyłamanie, wysłanie jeszcze raz do gradingu dałoby już notę numeryczną. Moneta jest niewątpliwie ładna, atrakcyjna, godna zakupu, włożenia do kolekcji, szczególnie zważywszy na jej olbrzymią rzadkość. I kończąc monety drugiej RP, warto zerknąć taką zwykłą, prostą, ale jakże piękną, małą 5-złotówkę głowa kobiety. Proszę zobaczyć, jaki śliczny zegarowy połysk. Pięknie wskazówka gra w wersie. Pięknie lśni rewers, śliczniutka. Sięgnijmy jeszcze, chociaż może zanim do monet starszych, to warto również jedną z najrzadszych monet kolekcjonerskich. To już jest przełom PRL-u i trzeciej RP, przy czym tutaj mamy jeszcze PRL Jagiełło, to jest moneta niskonakładowa, bodajże 5000 sztuk nakładu. W czasach boomu lustrzankowego do 2008 roku. Generalnie moneta naprawdę bardzo wysoko ceniona, poszukiwana i trudna do zdobycia w pięknym stanie. A tu mamy, no jakże wyśmienity egzemplarz. Proszę patrzeć na przewijanie tej monety w świetle. I trzeba pamiętać, że monety z okresu PRL-u to jest zupełnie inna, zdecydowanie gorsza jakość bicia niż współczesne lustrzanki. Czyli jak tutaj widzimy taki efekt Deep cameo, czyli takiego fajnego kontrastu lustra z reliefem. To już to dużo mówi o urodzie i klasie tego egzemplarza. Dodatkowo nie zauważamy żadnych rysek, mikrorysek. No, wyśmienita sztuka doceniona notą PF69, co dla monet PRL-owskich jest w zasadzie górną granicą i w przypadku tej monety rzeczywiście tak jest. Żaden egzemplarz nie został oceniony wyżej. Populacja jest dość liczna Jagiełły w półpostaci właśnie w gradingu, także to tym bardziej świadczy, że wszystkie sztuki, które otrzymywały, były gradowane, maksymalnie dostawały notę 69. No tutaj mamy taką właśnie jedną z tych najlepszych i patrząc na tą monetę, to naprawdę jest super. Zdecydowanie polecam. Dodatkowo mamy jeszcze dość ciekawą złotówkę Poniatowskiego. Moneta dużej świeżości, lekko niedobita na portrecie, może troszkę bardziej niż lekko, ale za to z ładnym, menniczej świeżości tłem. Ona wyszła dość niefortunnie na zdjęciu, to znaczy niezbyt efektownie, przy czym nie chodzi nam o to, żeby monety pokazać efektownie, tylko żeby pokazać wiernie. Natomiast w przypadku tej monety uznaliśmy, że zdjęcia ją krzywdzą, to znaczy jest ona ładniejsza na żywo niż można by to oczekiwać patrząc na zdjęcia. Także zdecydowaliśmy się ją tutaj też pokazać na filmiku, ażeby Państwu zaprezentować jej no, naprawdę robiącą wrażenie urodę. Także 66 rocznik, fajna, świeża, menniczej świeżości moneta z notą AU58, zapewne za niedobity portret, ale naprawdę fajna. I przejdźmy jeszcze na chwilę do monet zagranicznych. Goethe. 5 marek z Weimaru. Ci, co zbierają Niemcy, cenią tą monetę na pewno. Ci, co nawet nie zbierają Niemiec, ale zajmują się numizmatyką, na pewno o uszy nieraz obiło im się właśnie pojęcie Goethe. Goethe, najrzadsza piątka niemieckiego Weimaru. Proszę Państwa, to moneta, która kiedyś kosztowała krocie. Jako anegdotę można przytoczyć, że nieżyjący już niestety długoletni prezes Stowarzyszenia Numizmatyków Profesjonalnych Jan Mączka zwykł mawiać, że Goethe w latach 70. to było moneta, za którą można było mieć nowego Fiata Marifiori. Także, proszę Państwa, trzymam w ręku Fiata Marifiori. Moneta ma unc detale, surface hairlines. Oczywiście egzemplarz jest lekko ruszony, być może, także ciężko jednoznacznie ocenić przez patynę. Drobne ryski przetarcia są rzeczywiście zauważalne, nie są rażące, relief jest bardzo dobry. Strona z orłem raczej tu nie wykazuje żadnych zastrzeżeń. Bardzo atrakcyjny egzemplarz bardzo rzadkiej monety. Zdecydowanie polecamy. I ostatnia sztuka na zakończenie, skoro byli Niemcy, to niech będzie i Rosja.
Fajny rubelek 11 roku. Ta moneta również na zdjęciach wyszła w naszym odczuciu troszkę gorzej niż prezentuje się na żywo. Ma trochę drobnych rysek, jak to widać na tym filmiku i miganiu nią pod światło, ale jednocześnie ma świetną świeżość menniczą, taką jasność, fajną powierzchnię, dobry relief. Warta rozważenia. Tu jakieś zabrudzenie na dole strony z orłem. No ta U58 na pewno adekwatna do urody. Warto rozważyć zakup. Dziękujemy i zapraszamy.